Zakończyliśmy właśnie rekolekcje naszej wspólnoty, które co roku odbywamy. Głosił nam je ojciec Konrad Małys, benedyktyn z Opactwa Tynieckiego. Bardzo jestem wdzięczny jemu, jego wspólnocie, braci benedyktynów. Dostaliśmy takie spojrzenie mnisze na ten świat, na to, co się dzieje, na Kościół. Przede wszystkim to, że Pan Jezus, Jego osoba jest obecna między nami, że, że działa w tym świecie tak, jaki On jest, w tych realiach, w jakich żyjemy. I to spojrzenie było nam bardzo potrzebne. Jesteśmy za to wdzięczni. I także Wam wszystkim chciałbym podziękować w imieniu naszej wspólnoty za modlitwę za nas w tym czasie i też w każdym czasie. I również braciom, którzy nas tutaj zastępowali, ich przeorom, którzy wysłali ich tutaj, żeby w posłudze nas zastąpili. No i rozpoczynamy normalną posługę, kończy się rok liturgiczny, za chwilę adwent, wracamy do pracy.